Wysyłam swój oddech w świat.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony Piotrek, witam was w kolejnym odcinku z gry Spyro Reignited Trilogy. Słuchajcie, jak w poprzednim odcinku pamiętacie, zakończyliśmy sobie słoneczną rezydencję. Dzisiaj przejdziemy do iglic w chmurach. Czym są iglice? Iglice? O matko kochana, jakieś igły? Jakieś szpikulce? Tak mi się wydaje. Nie jestem do końca <laughs> pewny, ale to mniejsza o to. Mamy, słuchajcie, dziewięćset gemów i zapłaciliśmy ostatnio trzysta e, oczywiście bankierowi, żeby uwolnić Sheilę. Jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to zapraszam serdecznie, jest playlista, tam są wszystkie odcinki. Tymczasem przechodzimy do kolejnego poziomu, będziemy w podniebnym królestwie, można tak powiedzieć. A kolejne sześć jaj do zebrania pewnie będzie. Zresztą możemy zaraz zobaczyć, słuchajcie, bo jeszcze nie widzieliśmy w tej części. Um, Atlas. Mm, raz, dwa, trzy, sześć jaj. Pierwszy jest za włączenie generatora chmur. Okej, dobra. Mm, dzień dobry.
Nosorogi wyłączyły generator chmur.
Nimbus.
Mogę już nigdy nie zobaczyć tęczy.
Aha, okej. Czyli słuchajcie, główną naszą misją tutaj jest włączenie generatora chmur, a, aby królestwo przetrwało. Okej. Dzień dobry.
Gdybym miał duże skrzydła takie jak ty, mógłbym poszybować w dal.
Cyrus. Dobra, czyli okej, <laughs> rozumiem, że tutorialu, tutorialu czas... Um, jak się mówi? Tutorialu czas... E, ciąg dalszy, czas dalszy, tak. Dlatego nie wiedziałem, jak to się mówi. Um, dobra, okej. Tutaj mamy wir z tego, co widziałem tutaj obok, ale najpierw zobaczmy, czy wszystko jest pozbierane. O, właśnie, piąteczka. Dobra. Lecimy dalej. Okej. Zoe.
Metalowa zbroja twoich przeciwników chroni ich przed działaniem smoczego oddechu. Przytrzymaj szarżę, aby pokonać ich, atakując w inny sposób.
Okej. No to wiemy, to w każdej z części było tak samo. Dobra. Spoko. Pyk, pyk. Okej, tutaj potrzebujemy wirka, który jeszcze nie jest aktywowany. Prawdopodobnie on aktywuje się, kiedy przejdziemy cały poziom. Aha, okej, ci nas odpychają. Musimy poczekać. Dobra, teraz. Dobra. Giń. Dobra. Jest jajo. Stefania. Mm. <coughs> Może i trafimy na Halinę. <laughs> Dobra, piętnaście jaj już mamy, sto pięćdziesiąt ogólnie jest w grze do zdobycia, także już troszeczkę jest.
Dobra. Tutaj mamy jeszcze gemy. Skrzyneczka. Chyba... O, na dole jeszcze tutaj. Dobra. Okej. Teraz powinny być wszystkie. W razie czego i tak będziemy się tutaj jeszcze wracać, więc nie musimy się obawiać, że coś zostawimy. Dobra, poproszę na górę. O, dzień dobry.
No proszę, czyżby to był mój ulubiony smok? Czarownica kazała mi pilnować tych ruchomych platform, ale mógłbym spuścić je z oka, gdybym był zajęty liczeniem klejnotów.
Ile? dwieście.
O, tak!
O, zapomniżyło, fajnie.
Moje małe, ukochane klejnoty!
<laughs>
No cóż, Spyro, możesz korzystać z platform, kiedy tylko zechcesz. Powodzenia podczas poszukiwań jaj!
Dziękujemy. Dobra, okej, czyli platformy mamy włączone. W takim razie przejdźmy dalej. Gień. Aha, okej, ten jest z tarczą. Wróżka, dzień dobry.
Poszybujesz najdalej, wciskając skok w najwyższym jego punkcie, a potem wciskając akcję, by zawisnąć pod koniec szybowania.
Okej, to wiemy. Dobra. Tutaj mamy jeszcze gemy. O, to było widać na samego początku. Dobra. I idziemy dalej. Tutaj już z tego co wiem jest końcówka poziomu, ale jeszcze mamy tę odnogę, która nam nie była otwarta, więc jeszcze mamy troszeczkę do przejścia i tutaj będzie... Mm, możemy tutaj spojrzeć do góry? Tam do góry będziemy lecieć. Tam w chmurce jest portal. Dzień dobry.
A, uruchomiłeś platformy! Może sprawię, że generator chmur też znów zacznie działać.
Nie można było tak od razu? Aha. Widać nie można.
Nosorogi musiały tego użyć, by zapchać generator chmur.
Heniek! O. O, słodziak. <laughs> Dobra, okej. Czyli słuchajcie, mamy kolejne jajo już szesnaste. Uruchomił, uruchomił nam się tutaj wir do góry. Tam jest portal. A, ale najpierw pójdziemy sobie tutaj. Tutaj będzie misja, której nie lubiłem w oryginale. Gdzie musieli...
Nasze słońce zniknęło.
O.
Zrobilibyśmy nowe w kociołku do warzenia lawy, ale nie mamy trzech ziarenek słońca.
<coughs>
Stole gasną, nim zdołamy je do niego włożyć. Stań na przełączniku. Gdy pojawi się ziarenko słońca, ogrzewaj je oddechem, dopóki nie trafi do kociołka.
Tak, słuchajcie, musimy stanąć na tym przycisku i wtedy to ziarenko wyskoczy i musimy je podgrzewać, dopóki nie doleci do ogniska lawy.
Nie lubię tej misji. Dobra. Pierwsze ziarenko. Tutaj mamy jeszcze gemy troszeczkę, tutaj będzie sporo do pozbierania. Punktu umiejętności na tym poziomie nie ma, więc o to się martwić nie musimy. Okej. Tu jeszcze mamy. Dobra. Kolejne ziarenko. Leć. Leć. No. Dalej. Dawaj. Tutaj jest troszeczkę łatwiej, dlatego że e, to ziarenko nie gaśnie tak szybko. W oryginale było tak, że wystarczyło je spuścić na chwilę z oka i ono już gasło. To było ciężkie. Także nieco jest ułatwione zadanie. Obawiam się jedynie, powiem wam, boksu w tej części, dlatego że będziemy mieli misję, gdzie będziemy musieli się boksować miśkiem, takim polarnym, Bentleyem, którego również będziemy musieli uwolnić. A to dopiero później, to jeszcze trochę. To jeszcze kilka odcinków. Dobra. Leć. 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 Trzy. Dobra. Yeah. Udało się. Jakie giga słońce. <laughs>
No, to dopiero jest słońce. Proszę, ostatnie ziarenko słońca możesz sobie wziąć na pamiątkę. Tylko nie wiem, czy działa.
Lulu. O, ładne imię. <laughs> Okej, dobra, siedemnaście. Teraz musimy, słuchajcie, pozbierać jeszcze gemy tutaj. Te chyba będą wszystkie tutaj, tak mi się wydaje. Nic więcej żeśmy tutaj jeszcze nie zostawili, więc się wracamy. Tutaj jeszcze? Nie, tu byliśmy. Dobra, w razie czego jeśli z-, nie będziemy mogli znaleźć ostatnich, jeśli gdzieś e, zostawiliśmy, to przyjdziemy tutaj wtedy. E, dobra, lecimy w takim razie teraz na górę, gdzie będzie kolejna misja. Misja z czarnymi... Nie wiem, jak to się nazywa. Jakimiś czarnymi duszami.
Zwykle budzimy chmurę deszczową wczesnym rankiem, ale te złośliwe duchy sprawiły, że nasze dzwony przestały bić.
Duchy. Hmm. Okej, słuchajcie, mamy supermoc turbolotu, czyli ta, którą znamy już z, z tej części, jak i z poprzedniej części, która pozwala nam szybować wysoko i wysoko. Dobra. I tą jedną zostawiliśmy. O tą tu. Dobra. Yeah, chmurka się obudziła. <laughs>
Chcesz to coś? Wypadło z dzwonnicy.
Jakub! O, pozdrawiam mojego braciszka. <laughs> Jeśli kiedykolwiek to zobaczy, podeślę mu to. <laughs> Dobra, teraz tak, pozbierajmy gemy jeszcze tutaj, które są pokrywane, ale również mamy tutaj jeszcze jedno jajo. Właśnie do dorwania od tego dziada. Jego również pamiętamy oczywiście z pierwszej części. On wtedy też kradł jaja, które były troszeczkę mniej ważne niż w tej części, dlatego że w tej części jest to główna rzecz, którą zbieramy. Brian. Bardzo popularne imię. <laughs> Okej, dobra. Teraz tak, tutaj bardzo łatwo jest zostawić te gemy, dlatego że jest coś dosyć zawile tutaj. Te dzwony mnie denerwują. Tam byliśmy. Tutaj jeszcze jest gem. I tu. Dobra, okej. Jeszcze się przelećmy troszeczkę tak wyżej. O. Zobaczmy, czy się tutaj nie zostawiliśmy. Cześć, chmurka. Nie, ale chyba nie. Wydaje mi się, że wszystko. Nic więcej tutaj nie ma. Dobra, to w takim razie lecimy, słuchajcie, wracamy. I z powrotem. Dobra, jesteśmy. I teraz y, musimy wrócić do tego wirka, który był tam jeszcze nieodpalony. O, dokładnie tu. Dlatego, że powinien już być włączony. Nie tu. Tutaj. Dobra, jest. O, mamy życie, super. jedenaście. Okej. Chodź tu. Okej. Zostawiliśmy tutaj dwójeczkę, jest. Dobra. Oj, trzeba uważać na te ognie. Dobra. I mamy jajo. Ostatni już na tym poziomie i mamy wszystkie gemy, z tego co widzę. Wszystkie czterysta. <laughs> e, imię? Klara. Dobra, super, czyli mamy wszystko na tym poziomie. Szybko poszło, powiem wam. Myślałem, że zajmie nam to dłużej. Mm, poziom ukończony w stu procentach, więc wracamy do domu i zabierzemy się za kolejny poziom w takim razie. Czyli kolejne czterysta gemów, kolejne sześć jaj. Punktu umiejętności tutaj nie było, ale jedno życie żeśmy zdobyli, więc spoko, pomimo że jakby życia nam nie brakuje, nie, nie zamierzamy umierać w każdym razie na razie. Potem może być troszeczkę trudniej, może się różnie dziać, ale wiecie jak to jest. Dobra, następny poziom, z tego co pamiętam, to jest poziom e, z kraterem. Nazywa się Molten Crater, ale jak się nazywa po polsku? Zobaczymy.
Dobra. A, właśnie, mieliśmy jeszcze życie ogarnąć. Czekajcie. Życie jest tam na górze i trzeba po prostu z tej jaskini wylecieć, zakręcić kółko i po to życie wlecieć. To weźmy je sobie. Dobra, na skrót żeśmy polecieli, spoczko. Ale muzyczkę to ja kocham w tej części. Jest! Mamy! Udało się. <laughs> dwanaście, spoczko, kolejne do kolekcji. I teraz tak, mamy portal, jest zadyszka. I on się otworzy, dlatego że już mamy szesnaście.
Nareszcie mój portal znów działa. Wpadnij odwiedzić mnie w klubie Tiki.
Okej. Jak to się nazywa? Jak? Stopiony krater. No tak, molten. Stopiony po angielsku. Też powiem wam, że um, języka angielskiego, różnych języków można uczyć się właśnie z gier, dlatego um, no nie, nie ukrywam, że łatwiej było mi się uczyć potem angielskiego w szkole, gdyż od małego uczyłem się angielskiego z gier um, i z tekstów piosenek. Więc jeśli e, macie opcję wyboru języka w grze, to wybierzcie angielski albo po prostu jakiś inny, żeby się troszeczkę pouczyć. Też łatwiej po prostu się przyswaja z językiem. Dobra. Dzień dobry.
Nosorogi atakują, ale nikt nie chce opuścić klubu Tiki na wystarczająco dużo czasu, by móc się ich pozbyć.
Okej, w takim razie my to zrobimy. Słuchajcie, mamy skrzyneczkę z kluczem. Klucz musimy znaleźć. Dobra. Okej. Teraz tak, musimy gdzieś na górę. Tutaj jest zamknięte. Tą muzyczkę też lubię bardzo. Ogólnie pra- praktycznie każda muzyczka z, z tej części jest cudowna. Jak ładnie to wygląda. Rewelacja. Super. Dobra, teraz tak. Musimy przejść przez mostek. Mamy te nosorogi, które musimy pokonać. Na szczęście nie są jakoś zbytnio trudne. Ten dziad jest z biczem. Jeśli się zagapimy, to wtedy nas z bacika dojedzie. Dobra. Okej. Nosoróg. Właśnie o tym mówiłem. Dobra. Mamy jajo. Riki tiki. Okej. A dwadzieścia mamy! Ja myślałem, że szesnaście. Już nawet dwadzieścia jeden. Spoko.
Spyro, pilnuj, by iskier twoja ważka miał się dobrze.
Sparks.
Jeśli podupada na zdrowiu, podpiecz jakieś stworzonko, jak ten ślimak pode mną, by uwolnić motyla.
Okej. No udało nam się. Właśnie, <laughs> nawet jeszcze zanim to powiedziała. Okej. Dzień dobry, nosorogu. Ktoś tam jeszcze był? Jest, jeszcze tutaj. Dobrze mi się wydawało. Dzień dobry.
Dobra. Teraz tak, musimy się dostać tam na górę, ale jak możecie zauważyć, tutaj dookoła, na tym stożku, to nawet wulkan nie jest, to nie jest krater. Ała! Ale znajdują się gemy, które musimy pozbierać. I teraz tak, mamy klucz. Dobra, super. O, ledwo. Uff. Wróćmy się teraz jeszcze tu. Dobra. Niektóre momenty, au, w Spyro wymagają sporego refleksu. Au! Dziadu jeden. I mamy zielonego iskra, w sensie Sparksa. Trzeba będzie znaleźć jakiegoś ślimaczka. Dzień dobry.
Masz, weź to jajo.
Głazik.
Rozdawali je wczoraj wieczorem w klubie Tiki.
Kędzior. O, jak ten! Nie wiem, czy oglądacie taką bajkę. E, Psoty Dudusia Wesołka. O rety psoty Dudusia Wesołka. To był kędzior, to była ta owca. Uwielbiam tą bajkę. Tak samo jak byli kiedyś bracia Kala, to było super. Dobra. Słuchajcie, tutaj um, nie mamy otwartego portalu, dlatego że nie mamy uwolnionego jednego z przyjaciół, którym jest sierżant Bird. E, jest on pingwinem, który jest wojownikiem. Troszeczkę e, jak taki pingwin z Madagaskaru, troszeczkę tak.
W samą porę, Spyro! Przez te wrota właśnie przebiegło dwóch złodziei jaj. W sumie to zapłacili mi, żebym nie zdradził ich kryjówki, ale to nieistotne. Pozwolę ci przejść przez bramę, żebyś mógł ich dopaść oczywiście za drobną opłatą.
No oczywiście. Ile? trzysta. Spadaj na drzewo.
Dziękuję, Spyro!
<laughs> Podobały mi się te opcje, fajne.
Powodzenia w łapaniu tych podłych rzezimieszków!
<laughs> Dzięki. Dobra, wbijamy, słuchajcie. Te trzysta gemów i tak odzyskamy jeszcze. Więc e, jaja są ważniejsze w tym wypadku.
Jesteś smokiem poszukującym smoczych jaj?
Kamyk.
Akurat widziałem dziwnego osobnika trzymającego jedno z nich. O, tam!
Jest, faktycznie stoi tam. Dobra, zaraz go dopadniemy, ale najpierw pozbierajmy sobie tutaj e, gemy z butelek i z e, koszyczków. Dobra, tu jeszcze dookoła mamy. Czy to jest gem? Już myślałem, a to jest kwiatek. Naprawdę, przez tę trawę, która jest tak gęsta i tak wysoka, jest ciężko zauważyć. To jest podejrzane. Aha! Ej, słuchajcie, wiecie, że kiedyś to było inaczej? Kiedyś to trzeba było z tego... A nie, może i nie. Mi się wydawało, że trzeba było z takiego rozpędu dużego. Zresztą zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Kurczę, zdziwiłem się. <laughs> Zresztą pewnie było widać na kamerce moje zdziwienie. Sam będę, po- będę musiał potem zobaczyć. Dobra. W każdym razie skrzynka jest, której na razie nie ruszymy. Dlatego, że... Chociaż... No nie, nie ruszymy. Nie damy rady. Dobra, chodź tu.
Dobra, dorwiemy go? Nie, musiał skoczyć. Dobra, jest. Moira! Jak z Overwatcha. Okej, dobra, pierwszy już jest.
Hej, patrz! Jeszcze jeden! Był naprawdę szybki. Może złapiesz go, jeśli uruchomię turbonapęd.
Dobra, okej, słuchajcie, teraz mamy włączony turbonapęd. Ja wam teraz pokażę, o co mi chodziło. Oto. I myślałem, że tutaj musimy zatoczyć kółko i wtedy dopiero ta skała się e, rozkruszy, a tu wyszło na to, że jednak nie. Dobra, gonimy, słuchajcie, teraz turbo szybkiego gościa. Hono tu. Jest on faktycznie jest szybki. Przeskoczyliśmy go? Jak to jest możliwe? O, wr- Aha! Ej, to było dużo prostsze niż w oryginale. Kermit! Ogon macha. <laughs> Dobra, słuchajcie, tutaj już mamy wszystko, więc wracamy z powrotem. Wracamy z powrotem, no tak. Ale tak się nie mówi. No nie, no nie mówi się. To jest jak masło maślane, ta, jak to się nazywa? Eee... Nie pamiętam, jak to się nazywało. Dobra, w każdym razie mamy klucz, otwieramy skrzynkę. Kluczowy ruch. Coś w tym jest. Dobra, ale słuchajcie, niestety nie zbierzemy tutaj wszystkiego na tym poziomie z jednego prostego powodu, że nie mamy odblokowanego, nie uwolniliśmy jeszcze sierżanta Birda, który jest dopiero w drugim świecie, w świecie południowego czegoś tam. Jeszcze nie wiem, jak to się po polsku nazywa, to się nazywało Midday Gardens, czyli pewnie południowe ogrody. E, wymień posągą głowy i jeszcze jedno jajo jest schowane właśnie w tamtym portalu. Więc na razie wracamy, słuchajcie, z, z powrotem. Kurczę, to mi się tak wbiło w język, to jest masakra teraz przestać. W każdym razie zdobyliśmy tutaj, zaraz zobaczymy ile. E? Nie pojawiły się gemy? O, szkoda, nie podliczyły się. W każdym razie zdobyliśmy troszeczkę gemów i cztery jaja. Do tego punktu umiejętności już pierwsze, a tam na tym poziomie są dwa. Więc jeszcze będziemy musieli odkryć, za co jest drugi. Ja oczywiście ja wiem, pewnie niektórzy z was też już wiedzą. W każdym razie myślę, że ten odcinek będziemy sobie kończyć w tym momencie. Dwa poziomy to nie jest mało, a więc za następny, który znajduje się tam po tamtej stronie, zabierzemy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, życzę wam miłego piątku. Dzisiaj jest piątek? Piątek. Trzymajcie się, papa. Piątek? Piątek, miłego piątku.